Wyznacz pierwiastek czwartego stopnia z i, czyli pierwiastek z liczby zespolonej. Wyznaczając pierwiastek czwartego stopnia będę korzystał z postaci trygonometrycznej. Na końcu wynik przekształcę do postaci algebraicznej. Pierwiastek czwartego stopnia z i, czyli i jest tą liczbą zespoloną. W postaci trygonometrycznej liczba zespolona to jest r cosinus phi plus i sinus phi. W postaci algebraicznej i mogę zapisać jako zero plus jeden i. Czyli cosinus phi jest równe zero, sinus phi jest równe jeden. I kąt, dla którego, argument, dla którego cosinus jest zero i sinus jest jeden, to jest pi drugich, czyli phi jest równe pi drugich. I korzystając z wzoru Moivre'a, mogę te pierwiastki zaznaczyć W K, pierwiastek n-tego stopnia z r, cosinus phi plus, no i tak dalej, tak jak tutaj jest zapisane, gdzie k jest indeksem przyjmującym wartości od zera do n minus jeden, czyli w tym przypadku, ponieważ liczę pierwiastek czwartego stopnia, to k jest od zera do trzech. Czyli pierwszy pierwiastek W zero to jest pierwiastek czwartego stopnia z jeden cosinus phi plus dwa k pi, czyli phi to jest pi drugich plus dwa razy zero razy pi, czyli zero, przez n, czyli przez cztery, bo pierwiastek jest czwartego stopnia, plus i sinus pi drugich plus dwa razy zero razy pi przez cztery, czyli W zero, pierwiastek czwartego stopnia z jeden jest jeden, cosinus pi ósmych plus i sinus pi ósmych. To jest ten z numerem zero. Teraz z jedynką to jest pierwiastek czwartego stopnia z jeden, czyli jeden, cosinus phi, czyli pi drugich, plus dwa razy jeden razy pi przez cztery plus i sinus pi drugich plus dwa razy jeden razy pi przez cztery. Czyli ten pierwszy pierwiastek to jest cosinus. dwa razy pi to jest dwa pi, plus jedna druga to jest dwa i pół, czyli pięć drugich przez dwa, pięć ósmych pi plus i sinus. No i tutaj podobnie pi drugich plus dwa pi przez cztery to jest pięć ósmych pi.
Teraz pierwiastek z numerem dwa, cosinus phi, czyli pi drugich, plus, no i teraz za k podstawiam dwa, czyli dwa razy dwa pi przez cztery, plus i sinus pi drugich plus dwa razy dwa pi przez cztery. Czyli W dwa jest równe cosinus dwa razy dwa pi to jest cztery pi plus jedna druga to jest cztery i pół, czyli dziewięć, czyli dziewięć drugich przez cztery to jest dziewięć ósmych pi plus i sinus dziewięć ósmych pi. No i ostatni z numerem trzecim, ale tak naprawdę czwarty pierwiastek, to jest cosinus phi plus dwa k pi, gdzie k jest trzy przez cztery plus i sinus pi drugich plus dwa k pi przez cztery. Czyli trzeci pierwiastek to jest cosinus dwa razy trzy sześć plus jedna druga to jest sześć i pół, czyli trzynaście drugich przez dwa to jest trzynaście ósmych pi plus i sinus trzynaście ósmych pi. Cztery pierwiastki zapisane w postaci trygonometrycznej. Teraz będzie zamiana na postać algebraiczną, no do tego trygonometria. Jeżeli to są proste kąty, proste argumenty, to można łatwo to zapisać, natomiast tutaj no, te argumenty trochę będą wymagały przekształceń. Będę starał się wyznaczyć cosinus pi ósmych i sinus pi ósmych. W takiej małej tabeli funkcji trygonometrycznych, czyli pi szóstych, pi czwartych i pi trzecich. Wiemy, że sinus pi czwartych to jest pierwiastek z dwóch przez dwa i cosinus pi czwartych też jest pierwiastek z dwóch przez dwa. I będę korzystał z wzoru na cosinus podwojonego argumentu, czyli to jest dwa cosinus kwadrat x odjąć jeden. Yy, czyli cosinus pi czwartych to jest dwa cosinus kwadrat pi ósmych, czyli ten pi czwartych jest dwa razy większy od tego pi ósmych. Chcę wyliczyć z tego cosinus pi ósmych, czyli jeden przenoszę na drugą stronę. No i cosinus pi czwartych już podstawię, to jest pierwiastek z dwóch przez dwa plus jeden równa się dwa kosinus kwadrat pi ósmych. Wspólny mianownik, czyli pierwiastek z dwóch plus dwa przez dwa równa się dwa kosinus kwadrat pi ósmych. To dzielę przez dwa, czyli pierwiastek z dwóch plus dwa przez cztery jest równe kosinus kwadrat pi ósmych. No i pierwiastkując kosinus pi ósmych to jest pierwiastek z pierwiastek z dwa plus dwa. No, niepotrzebnie taki duży pierwiastek, bo to oczywiście mogę mianownik spierwiastkować przez dwa lub kosinus pi ósmych jest równe minus pierwiastek z pierwiastek z dwa plus dwa przez dwa. Oczywiście ujemny nie spełnia warunków zadania, no bo pi ósmych to jest pierwsza ćwiartka układu współrzędnych, czyli jest kosinus jest dodatni. Zostaje tylko ten. No i teraz z wzoru jedynkowego wyliczę sinusa. Sinus kwadrat pi ósmych to jest jeden minus kosinus kwadrat pi ósmych, czyli jeden odjąć i to podnoszę do kwadratu, czyli pierwiastek z dwa plus dwa przez cztery, czyli jeden odjąć pierwiastek z dwóch odjąć dwa, wspólny mianownik, czyli cztery odjąć pierwiastek z dwóch minus dwa przez cztery, czyli dwa odjąć pierwiastek z dwóch przez cztery, czyli sinus pi ósmych jest pierwiastek dwa minus pierwiastek z dwóch przez dwa lub sinus pi ósmych jest równe minus pierwiastek dwa minus pierwiastek z dwa przez dwa. No i podobnie jak kosinus, też ujemny sinus odpada. Czyli do zapamiętania, do przeniesienia mam, że kosinus pi ósmych równa się dwa plus pierwiastek z dwóch przez dwa, a sinus pi ósmych równa się pierwiastek dwa odjąć pierwiastek z dwóch przez dwa. No i teraz pozostaje podstawienie i jeszcze wcześniej wzory skróconego, wzory redukcyjne. Czyli tutaj mam tak, kosinus pi ósmych to jest pierwiastek dwa plus pierwiastek z dwa przez osiem plus i i sinus, czyli dwa minus pierwiastek z dwóch przez, nie przez osiem, tylko oczywiście przez dwa, bo to jest pi ósmych, ale dzielę przez dwa.
przez dwa. Teraz tak, może ten zielony, czyli z numerem dwa będzie łatwo dosyć. Kosinus dziewięć ósmych pi to jest to samo co kosinus jeden pi plus jedna ósma pi. No i wzory redukcyjne pi, podwojony argument pi drugich, czyli nazwa pozostaje bez zmian. Natomiast jest to trzecia ćwiartka układu współrzędnych, czyli znak się zmieni. Sinus dziewięć ósmych pi to jest sinus pi plus jedna ósma pi, czyli pi ósmych. Dwa razy pi drugich, nazwa zostaje, parzysta wielokrotność. I trzecia ćwiartka układu, czyli zmienia się znak. W takim razie zamiast kosinusa dziewięć ósmych mogę wpisać minus kosinus pi ósmych, czyli minus pierwiastek dwa plus pierwiastek z dwóch przez dwa. Dodać, ale mam minus sinus pi ósmych, czyli odjąć i i sinus pi ósmych, czyli pierwiastek dwa minus pierwiastek z dwóch przez dwa. To teraz ten pięć ósmych. Muszę tak zrobić, żebym miał jedną ósmą pi, czyli tu wzór redukcyjny na kosinus pięć ósmych jest taki, że kosinus i do pi drugich, czyli do czterech ósmych, cztery ósme pi, dodam jedną ósmą pi, czyli to jest kosinus pi drugich plus pi ósmych. Pi drugich, czyli zmiana nazwy na sinus pi ósmych. No i pi drugich plus pi ósmych to jest druga ćwiartka układu współrzędnych. Kosinus jest ujemny, czyli zmiana znaku. Natomiast sinus pięć ósmych pi to jest sinus i podobnie jak z kosinusem pi drugich plus pi ósmych, czyli zmiana nazwy na kosinus i sinus drugiej ćwiartce jest dodatni, czyli zostaje znak tak jak jest. Czyli teraz ten z numerem jeden to jest kosinus pi ósmych. Kosinus pi ósmych to jest minus sinus, czyli minus pierwiastek dwa minus pierwiastek z dwóch przez dwa plus i. No i mam sinus pięć ósmych pi, a sinus pięć ósmych pi to jest kosinus pi ósmych, czyli pierwiastek dwa plus pierwiastek z dwóch przez dwa. No i zostaje ten ostatni trzynaście ósmych. Kosinus trzynaście ósmych pi to jest kosinus jeden i pięć ósmych pi, czyli ja tutaj zrobię kosinus jeden i cztery ósme pi plus jedna ósma pi.
Czyli cosinus jeden i jedna druga, czyli trzy drugie pi plus pi ósmych. trzy drugie pi, czyli zgodnie z wzorami redukcyjnymi zmiana nazwy na sinus pi ósmych i to jest czwarta ćwiartka układu współrzędnych, cosinus jest dodatni, czyli zostaje sinus trzynaście ósmych pi to jest sinus, podobnie jak to będzie przekształcane wcześniej, czyli trzy drugie pi plus pi ósmych, zmiana nazwy, bo trzy drugie pi, cosinus pi ósmych i sinus czwartej ćwiartce układu jest ujemny, czyli tutaj jest minus. Zatem cosinus trzynaście ósmych pi to jest to samo co sinus pi ósmych, czyli pierwiastek dwa minus pierwiastek z dwa przez dwa, a sinus trzynaście ósmych to jest minus cosinus, czyli minus i, no i cosinus to jest dwa plus pierwiastek z dwa przez dwa. I to są te cztery pierwiastki zapisane w postaci algebraicznej.